Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft na serwerze. A dziś, jak widzicie, jest troszeczkę inaczej. I już tłumaczę dlaczego. Słuchajcie, w związku z tym, że poszedłem na studia, teraz bardzo, bardzo mało czasu miałem na granie na komputerze. W związku z tym, no, nie byłem na serwerze od ostatniego czasu ani razu. I też zmieniło się wiele rzeczy na serwerze. Między innymi to, że nie mam dostępu do komendy fly. A nie, już mam. Przed chwilą jeszcze nie miałem. W każdym razie, jak widzicie, moja ranga aktualnie to jest YouTuber. Będę miał przyznaną sportem YouTuber Plus, ale jest też problem z home'ami. Bo na przykład e, gra jakby nie pamięta, gdzie my sobie zapisaliśmy. Jeśli się nie mylę, to trzeba po prostu znać e, nazwę. A nie. Nie wysłało mnie do Ereboru. Ale tu też warto sobie zapisać, bo tu jest farma. No dobrze, w każdym razie są problemy na serwerze. E, ja postaram się to wszystko ogarnąć, e, ponaprawiać, posprzątać. W najbliższym czasie postaram się też pozbierać materiały, bo jak pewnie zaraz zauważycie, są domki, ale nie wiadomo e, jakby... Są domki, ale nie wiadomo, gdzie się człowiek tepnie tak naprawdę. No. Tak więc, aha, jestem tutaj, dobrze. Także ja postaram się to wszystko poogarniać, postaram się pozbierać materiały. W Ereborze w międzyczasie tak zwanym nic się nie zmieniło, nawet ten oświetlacz nie jest skończony. No, miały być takie smocze głowy, jeśli dobrze pamiętacie. No, nic ani się nie zmieniło. Nawet, o co mam trochę żal do Boga, nie poszedł do przodu nasz smok, a to jest ponad dwa tygodnie. Ja za to zapłaciłem z góry, szczerze mówiąc. No i smok dalej wygląda tak, że go nie ma. No. Także e, informacja dodatkowa jest taka, że gdy widzicie film na kanale z serii e, Stoneblock dwa, to znaczy, że film był nagrywany wcześniej, ponieważ mam nagranych kilka odcinków ze względu na to, że nie miałem dostępu do internetu. E, I te odcinki powinny się pojawiać po prostu W sytuacjach, gdybym nie zdążył, a teraz po prostu będę musiał obniżyć ilość e, filmików w tygodniu, no bo jak mówiłem, studia. I dlatego e, średnio filmik powinien się pojawiać co trzy cztery dni. Także gdy ten zobaczycie, prawdopodobnie za dwa trzy dni pojawi się ten z Stoneblock. I nie wiem, który pojawi się następny, bo nie wiem, jak będzie wyglądać czas na granie. Niestety taka sytuacja zaistniała. Muszę sobie z tym wszystkim jakoś poradzić. A, jeszcze mam wielkie podziękowania do B Q B B. Dobrze mówię? Dobrze mówię. B Q Q B. Czy B Q B B? B Q Q B. No, w każdym razie Chawiczek, który informował mnie na bieżąco mniej więcej, co się dzieje na serwerze, dlatego nie jestem aż tak w tyle. No i co? I będziemy kontynuować pracę nad Ereborem. Moim następnym krokiem, który planuję robić tu w Ereborze, jest właśnie to miejsce. E, jakby stanowisko tronowe. Mamy nazbierane troszeczkę już materiałów, ale nie jest tego za dużo, bo potrzebujemy dość dużo złotych bloków. Także prace będą szły cały czas. I nie mam kasy. Także to też jest takie dość nieciekawe. No dobra. Ja zmykam na razie. Zabieram się za robotę. No niestety dzisiaj już nie dam rady nic robić, ale jutro trochę będę miał czasu. I widzimy się już w następnym odcinku. Pa, pa!